Mieliśmy perkusję w domu rodzinnym, w piwnicy, ona dalej, dalej tam stoi, więc starałem się coś tam yy, grać.
No. Okej.
Nawet jeden koncert zagraliśmy, za który nawet zarobiliśmy jakieś pieniądze.
Mhm. Wow.
Okazało się, żeby grać na perkusji trzeba cały czas ćwiczyć, a ja po prostu jakoś nie miałem samozaparcia w sobie, żeby na, na co dzień ćwiczyć. Też no i zastanawiałem się, co tam z tą muzyką, może coś będę pisał na ten temat i tak dalej. I poszedłem na socjologię, bo to taki wygodny kierunek, wiesz, będę się jeszcze rozwijał i zobaczymy, co to będzie.
Mhm.
No ale w pewnym momencie po prostu, wiesz, trzeba było jakby wybrać, co robimy.
No.
A gotowanie było czymś, co mi naprawdę fajnie wychodziło. I chyba to nie było tak, że ja wiem, okej, wiedziałem, że to jest moja pasja i teraz, teraz jednak doszedłem do wniosku i, i, i stanęło mi to przed oczami, że gotowanie to będzie to.
Mhm. No.
Tylko, tylko troszeczkę z musu nawet można powiedzieć, bo ojca zabrakło, młodsze rodzeństwo, trzeba ogarnąć, wiesz, chałupę, finanse jakieś, więc to gotowanie stało się taką, takim sposobem po prostu na życie.
No. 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 No.
I okazało się, że spotkania, gotowanie, wymyślanie nowych receptur, praca w restauracji jest czymś na tyle fascynującym, że, że stało się moją, moją pracą, pasją i takim, taką, taką ogromną miłością, e, bo całe, cała ta otoczka, jedzenie i tak dalej, no po prostu jest ogromną przyjemnością.
Mhm. Mhm.